Cześć, witam Was serdecznie. Krótka przebitka, rozwiązanie konkursu, na to wszyscy czekają. Muszę Was troszeczkę przeprosić za to, co się dzieje w tym odcinku, ponieważ padł mi dysk twardy, taki bardzo duży dysk twardy, na którym miałem mnóstwo materiałów różnych, z różnych wyjść, z różnego wędkowania, ale niestety jeden z dysków, bo taka macierz dwudyskowa, jeden z dysków padł i coś tam się dziwnego stało, że nie mogłem po prostu tych plików odzyskać mimo backupu. czterdzieści osiem godzin walki z urządzeniem, no i niestety poległem, wszystko poszło do formatu. Chcę, żeby ten odcinek nie był tylko rozwiązaniem konkursu, więc macie na początku e, krótką relację z wyprawy nad kanał Żerański, gdzie pływały albo duże bolenie, albo klenie. Dzisiaj jesteśmy na łowisku No Kill. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Potężne uderzenia tutaj przy brzegach, nie wiem czego, czy to jest szczupak, czy boleń jakiś, nie mam pojęcia, ale naprawdę walnięcia są potężne. Jest cieplutko, fajniutko. No i żeby nie było tylko łowienia, w dzisiejszym odcinku testuję jerki made in China. Tanie jak barszcz, z grzechotką. To są tam dwadzieścia trzy gramy, dwadzieścia cztery gramy. Multiplikator Shimano S L X, tym razem dwudziestofuntowa plecionka i przypon tytanowy, bo może tutaj będzie też i szczupak. Mam też przygotowaną drugą wędkę, okonióweczkę Psycho Percha z castingiem Spartakusem. Tam jest szesnastka plecionka, także zobaczymy. Oglądajcie. Zobaczcie, jak to pracuje. A on tonie. Fajnie pracuje, dobra. Ale tu ryba chodzi. To mi się podoba, że tak przyjść i zobaczyć od razu, że są takie o. potężne walnięcia. Nie wiem, czy szczupak może to powinna być e, jerk a la płoteczka. To jest taki jerk, że nawet jak go się prowadzi w taki typowy sposób jak wobbler, to on fantastycznie ucieka na boki. Naprawdę fajny produkt. Tani i fajnie pracuje. Potem się przerzucimy na gumy.
Powiem Wam szczerze, że ten jerk chodzi bardzo fajnie. Bardzo wolno go trzeba prowadzić. Fajnie się wykłada. Świetnie lusterkuje. Zobaczcie, ucieka. Naprawdę świetnie chodzi. I dla tych biedniejszych kosztuje tylko dyszkę. Prawie trochę. O. Więc z przesyłką chyba, z pudełkiem sześćdziesiąt pięć złotych. Taki zestaw kosztował pięciu jerków. Zobaczcie, jakie te jerki są piękne. One po prostu są bardzo, bardzo ładne. Przychodzą z zabezpieczonymi kotwicami. Od razu widać, na które jerki już wędkowałem. Tutaj jest taka płotka. Naprawdę wygląd jest fantastyczny. Jest też okoń. Jest szczupak. Jest to chyba karaś będzie, prawda? Coś jak karaś. Szczupak. No i ten, to jest dosyć ciekawy, dosyć ciekawy tak jakby ala pstrąg. I powiem Wam szczerze, że czytałem gdzieś tam w internecie, że to jest naprawdę bardzo fajnie, fajne, fajnie łowne malowanie. Że takie w kropki, że mimo, że szczupak w jeziorze w ogóle pstrąga na oczy nie widział, to taką, taką przynętę potrafi wybierać spośród innych, nie? Które mu tam podsuwacie w trzcinki. Fantastycznie pracuje. Kolebie się. Naprawdę super. Jeszcze jest grzechotka. Nie wiem, czy to dobrze. Co ja mam? Wszystkie otwarte? Niesamowite. Zobaczcie, co się stało. Pierwszy raz mam taki węzeł, którego mam problem rozwiązać. Tak się tu wszystko pochrzaniło, że aż zdjąłem szpulę, żeby to rozplątać poza szpulą. Może się uda, zobaczymy, ale pierwszy raz taki. O, poszło, dobra. Że wygląda fatalnie.
Ale nie ma mowy, że wszystkie po dwóch miesiącach wędkowania metodą castingową, że wszystko wychodzi bezbłędnie i w ogóle już mi super wychodzi i tak dalej. No jak widać, nie wychodzi. Także pamiętajcie, że łowienie metodą castingową jest trudniejszą metodą wędkowania. To nie jest tak jak w spinningu, że po prostu otwieracie kabąk i leci już. Tam splątałem mocno plecionkę w Spartakusie Plusie i nie byłem za bardzo zadowolony z tego multiplikatora, że, no, że się plącze, że to się źle tym rzuca i tak dalej. Ale wiecie co? Okazuje się, że tak naprawdę winę za to ponosiła sama plecionka. E, przyszły do mnie zakupy, a jakże z Chin, i nawinąłem na Spartakusa Plusa plecionkę od Kastkinga dziesięciofuntową. Według ich tam obliczeń to jest zero czternaście. Myślę, że grubsza, ale ona ma zupełnie inną strukturę. Jest taka śliska, e, trochę sztywniejsza. To jest plecionka Mega osiem, czyli ośmiosplotowa. I powiem Wam szczerze, że fantastycznie zacząłem rzucać e, ultralightowym, jak dla mnie, znaczy no to nie jest ultralight, tym lekkim zestawem Okuma Psycho Perch cztery dwadzieścia cztery, bardzo małymi główkami, e, pięcio-sześciogramowymi, znaczy przynętami, bo główki tam trzy gramy, dwa gramy, maksymalnie pięć, plus gumka, no to gumka waży cztery, czyli maksymalnie dziewięć gram i naprawdę dzięki tej plecionce te rzuty w końcu były takie, jakie w lajcie być powinny. Nic się nie plątało, żadnych brud, e, żadnych problemów, ale niestety Wam tego nie pokażę, bo materiał po prostu wyparował. Rozwiązanie konkursu. Mam tutaj ściągawkę. Czytam. Komentarz, który według mnie zasługuje na dwa jerki Abu Svartzonker. Byłeś pierwszą osobą, która mnie zaraziła castem poprzez oglądanie YouTube'a. Dzięki. Czy cast jest o wiele ciekawszy i ma w sobie więcej emocji od zwykłego spinu? Też tak uważam. Zwłaszcza na początku, gdy nic nie wychodzi, a mi nic nie wychodziło w rzutach, ale próbujesz się doskonalić. Łowienie dla upartych. W stu procentach się z Tobą zgadzam. Naprawdę trzeba mieć dużo samozaparcia, że jak jeszcze nie wiecie, jaki multiplikator wybrać, jaką plecionkę, jaką przynętę, jak tym rzucać, kiedy puszczać kciuk, jak ustawić hamulce, to <gasps> naprawdę trzeba być upartym. No i druga część odpowiedzi. Fajnie by było zobaczyć ultralight pod okonia i jak to wszystko ustawić. I teraz w związku z tym, że zmieniłem plecionkę, będę mógł naprawdę precyzyjnie nagrać taki odcinek, jak to wygląda według mnie, jak to wszystko poustawiać i naprawdę zobaczycie, że te rzuty wychodzą. Także ten zestaw castingowy musi być naprawdę dobrany, żeby to wszystko wychodziło. Osoba, której komentarz przeczytałem, mam nadzieję, że już się cieszy.
Zestaw, widać, widać, dwóch jerków od Svartzonkera wyślę do Ciebie. Zapraszam, Kamil, na priwa, wyślij mi swoje dane adresowe. Nagroda leci do Ciebie. Bardzo dziękuję i gratuluję. Odzew był ogromny, za co bardzo Wam dziękuję. Bardzo dużo nowych subskrybentów, mnóstwo komentarzy, łapki w górę. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. I motywacja do robienia taka, takiego kanału jest jeszcze większa. Niestety troszeczkę krucho u mnie <laughs> z rybami, ale no stolica, bardzo wysoka Wisła, ciągłe oberwania chmury, burze i tak dalej, no jakby nie pomagają w tym łowieniu, szczególnie jak jeszcze się pracuje, ma się rodzinę i tak dalej. Ale jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za tak duży odzew, miłe przyjęcie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się jutro na rybach. Cześć!